Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja. Tutaj jest y, moja kolonia Camponotus herculeanus i ona ma już pierwszy nanitik, czyli pierwszą robotnicę. Bardzo się z tego powodu cieszę. Y, królowa ma się bardzo dobrze. Niedawno jadła, bo jej dałem kroplę miodu, wszystko <laughs> zeżarła. Y, teraz królowa aktualnie idzie do tej, do za korek, na którym teraz siedzi, na filmiku oczywiście. Nanitik jest bardzo malutkie jak na Camponotus, naprawdę. Myślałem, że nanitik będzie lekko większe. Tutaj jest obrót probówki, żebyście mogli zobaczyć, ile ona ma poczwarek. Ona ma osiem poczwarek. O, tutaj się obraca właśnie na filmiku. Bardzo ładna mrówka. No i to by było na tyle. Nararka.